Jak budować rozsądnie i oszczędnie w dobie szalejących cen za energię elektryczną i materiały budowlane? Zmiany w przepisach prawa budowlanego zmuszają inwestorów już na etapie planowania, projektowania do weryfikacji i analizy kosztów związanych nie tylko z budową, ale i z późniejszą eksploatacją. Dom energooszczędny to dom tani w eksploatacji. Jego zapotrzebowanie na energię elektryczną do ogrzania, do wyprodukowania ciepłej wody i do wentylacji jest znikome. Dom energooszczędny charakteryzuje się zwartą bryłą, wysoką termoizolacyjnością, niskimi stratami ciepła, a także prawidłowym ustawieniem na działce domu względem stron świata. 7 zasad projektowych, według których należy budować, aby dom stał się energooszczędny. Najlepsza działka to taka, która wjazd ma od strony północnej. Wtedy pomieszczenie przeznaczone na pobyt ludzi można zaprojektować od strony południowej. Ogromne znaczenie ma otaczająca zieleń. Właściwy sposób sadzenia drzew lub wykorzystanie istniejącej roślinności wokół domu. Bryła budynku jest prosta, zwarta i nieduża, bez balkonów, wykuszy, przybudówek czy lukarn. Plan oparty jest o kwadrat lub prostokąt. Jest to budynek parterowy z poddaszem lub piętrowy. Dach jest prosty, dwuspadowy lub stropodach, czyli dach płaski. Przeszklenia do salonów, duże okna do sypialni należy lokalizować od strony południowej. Unikaj okien w pomieszczeniach ogrzewanych zlokalizowanych od strony północnej. Aby zminimalizować straty ciepła przy dużych przeszkleniach, należy wybierać okna o najniższym współczynniku przenikania ciepła. Dom energooszczędny charakteryzuje się przegrodami zewnętrznymi o dużej izolacyjności termicznej. Prawidłowo ocieplone ściany zewnętrzne, dach, fundamenty oraz posadzka zatrzymają ciepło w środku. Aby zachować komfort życia domowników oraz ograniczyć znacząco wydatki na energię, nie oszczędzaj na izolacji termicznej.
Mostki termiczne to gorzej zaizolowane miejsca w przegrodach zewnętrznych. Powstają na połączeniu płyt balkonowych ze stropem, w wieńcach, nadprożach, w ościeżach otworów okiennych i drzwiowych. Źle wykonane detale w domu mogą powodować ogromne straty ciepła. W domach energooszczędnych stosuje się wentylację mechaniczną. Nieekonomiczna wentylacja grawitacyjna typowa dla domów tradycyjnych powoduje ogromne straty ciepła. Instalacja mechaniczna pozwoli odzyskać ciepło z wywiewanego powietrza. Układ pomieszczeń powinien wykorzystywać naturalne nasłonecznienie i być zgodny ze stronami świata. Od południa powinny znajdować się pomieszczenia przeznaczone na stały pobyt ludzi. Natomiast od północy pomieszczenia pomocnicze, takie jak garaż, schowki, garderoby, spiżarnie. Chłodniejsze pomieszczenia mogą mieć niższą temperaturę i nie powodować dyskomfortu domowników.